Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cooking Fevera, jeden z ostatnich prawdopodobnie. Um, oj, przepraszam. E, no prawdopodobnie, e, tak jak mówiłem, seria się zakończy niedługo, więc nie ma co po prostu płakać. No, no długa seria, tak, ale mówię, ciśnięcie tego samego, męczenie się z przechodzeniem, bo kurczę, widzicie, już na którym poziomie jakie mam problemy, nie? Przez brak diamentów i brak... Brak pieniędzy nie, ale brak diamentów, a... No, nie mam zamiaru płacić. Także przykro mi, no mógłbym przejść, mógłbym przejść, no ale... Ech, ale no właśnie, ale no właśnie, bez przesady, tak nie będziemy takie coś marnować pieniędzy. Także, no cóż, ciśniemy dalej i tak, i tak nam nieźle poszło. Mamy też jakieś dochody tutaj w tej restauracji. No, dwieście trzydzieści. Spoko. No ale nieważne. Chińska restauracja tym razem. Ciśniemy. Ciśniemy. Pierwszy poziom, no znowu nas nauczy Miśka, yy, co, co mamy robić. Tym razem nie. A to ciekawe. Mm, zupka jakaś. Okej. To ciekawe, że tym razem nie mamy. Nie wiem, to jest podgrzewacz czy co? Dobra, mamy to wasabi chyba. Dobra. Dziwne, że tak szczerze mamy takie coś, jakby... Dziwne. No nie wiem, no nie wiem, co to jest, tak szczerze. Ja się dopiero pewnie jak najadę na to. Mm, dobra, zupka. Mm, okej, to jest też zupka i to, okej. Ty chcesz to samo. Nie ma problemu. Dam ci jedno i drugie od razu. Dziwne, dziwne, bardzo dziwne, że tu nie mieliśmy poradnika. Okej. Mhm, ty chcesz sałatką. No już przypominają mi się pierwsze odcinki, tak szczerze. Kiedy już te zamówienia były duże, w sensie tyle klientów naraz, nie? Mm, okej, zupka. Dobra, wynocha. Teraz tak, dwa razy wasabi. Nie wiem, co to za sos, może to nie jest wasabi. Być może gadam farmazony.
Mm. Kurczę, nie wiem, czy nie popełniłem błędu, nie wiem, czy z nią, nią się wyrobię. Dobra, na styk. Ale się wyrobiłem. Teraz sałatka. Nie wiem, czy zdążę. God damn it. Nie zdążyłem. Dobra, wasabi. I zupki, dobra. No, dawaj. Zupka. Mm, tu wasabi, dobra. Nie wiem, czy to jest wasabi, ale dobra, mówmy, mówimy, mówię to wasabi, więc załóżmy, że jest. No i dobra, jest zupka. Może nawet trzy, może nawet trzy gwiazdki będziemy mieć. Zobaczymy. No, prawie, trudno. Ale dziwne, że poradnika nie miałem, serio. Nie zostawię żadnych dań. Eee, składników na koniec poziomu. Spoko. Osiągnięcie odblokowane. Extra job. pięćset expa. Spoko. Miło, miło, miło. Dobra. Więc to pana, co, co, co to jest w ogóle te składniki? Czajniczek do herbaty. Okej, tu mogę ulepszyć. Sensownie. Zielona herbata. Okej, to zielona herbata, <laughs> nie zupka. E, mogę patelnię do krewetek ulepszyć. Okej, ulepszymy. Mogę same krewetki ulepszyć. Okej. Blat też mogę ulepszyć. Podgrzewacz to jest ok, mogę ulepszyć. Sos sojowy, też nie miałem racji, mogę ulepszyć. I sałatę mogę ulepszyć nawet podwójnie. I sos sojowy też, no to ulepszamy to wszystko, bo dlaczego nie, i tak pieniądze mam, więc nie ma to różnicy. Możemy jeszcze może coś w środku nawet. Szczególnie jak rozumiem, że chińska restauracja powinna, powinna ją wcześniej, się nią wcześniej zainteresować. Um, no to może z niej nawet więcej odcinków nagramy, wiecie, bo tu widzę, że potencjał powiedzmy jest taki nawet, żeby trzasnąć nawet tak nie najgorzej. To może nawet właśnie na chińską restaurację pociśniemy bardziej jakoś. Zobaczymy. Zobaczymy, tak? Zobaczymy. Dobra. Czyli tak, to jest... Może nie pamiętam, co to jest, nieważne. Teraz zupka. Pyk. Boże, sałata, nie pamiętam, co to było. Dobra. Osiągnięcie. Dwie krewetki, cztery sekundy. Pięknie. Pyk, pyk. Dobra. Zupka. Boże, herbata. Źle zielona herbata. Już pamiętam, to nie jest zupka żadna.
Dobra, to jedno ogrzewamy. Jakaś zielona herbata. Mm, wasabi. Dobra. Mm, to nie, to stoi go, dobra, to tu. To niech się do nich podgrzewaczu niech będzie. To też. Ja czekam pozostałych klientów. Będzie nam, mówię, zaskakująco dobrze. To są takie te łatwiejsze poziomy, tak? Mm. Dobra. O Jezu, dałem jemu przypadkiem. No trudno. Dobra, e, teraz tak, wasabi. Może jeszcze chwileczkę poczekamy. Dobra. Mm. Herbatka. I dla niego też herbatka, więc spoko. Proszę bardzo. Mm, wasabi to już puste. Ty masz też takie proste. Dobra. Poziom na stówę. Spoko. Już. Dobra, tobie to wydajemy. I zaraz ci damy też to. I proszę bardzo, mamy poziom skończony, także miło. Mm, nie rozwój żadnego klienta. Nie było to zbyt trudne osiągnięcie. pięć tysięcy monet za zakończone zadania. Udało mi się. Fantastycznie, troszkę zarobiłem. No i spoko. To chodzi. Yy, no bo ciśniemy dalej, może odblokuję jakieś nowe rzeczy. Nie wiem, być może tą restaurację akurat tu trochę więcej poziomów zrobimy. Być może, bo wiecie, bo tutaj w miarę dobrze mi idzie. To nie potrzeba tylu diamentów. Tak zauważyłem, więc tutaj może, może będziemy, tu się może zatrzymamy dłużej. Dobra, pyk. W taki sposób. No zobaczymy, zobaczymy. Być może tu właśnie się zdziwiłem. Tu, tu być mówię, być może zatrzymamy się na dłużej przez to. Ale nie obiecuję. W zależności jak będzie mi szło na poziomach wyższych, tak? Jak będzie mi szło beznadziejnie, no to wiadomo, nie ma, nie będzie miało to sensu dalej trzymanie tego. Wasabi to. Mm, to i to. Dobra. Dało nam się. Damy jedną zupkę, jeszcze jedną.
Dobra, pyk. No i herbatka. Mm, ostatnie klientki tutaj odniesiemy. A, herbatka. Proszę cię bardzo. Yy, teraz tak, teraz tak. Mm, ten sosik, dobra, pyk, pyk. Pyk. Dobra, mamy to. Poziom już zaliczony. Także miło, pyk. Dobra. Dawaj herbatkę. Dobra. Co to w ogóle za mięso? Tak zapomniałem już tak szczerze. Znowu. Mm. No nieważne. I tę zieloną herbatkę to już tam nic nie tego. Nie będziemy na marne robić. Pięknie. Poziom przeszliśmy. Trochę zarobiliśmy. Czy mamy coś nowego? Jeszcze nie. Krewetki, dobra, już zapomniałem jak się, jak to się nazywa. <clears throat> No mówię, tu jest nawet potencjał jakiś, żeby ten poten-, ten, um, to przejść jakoś nawet dalej, nie? Przejść. No zobaczymy, jak sobie będę radził na wyższych poziomach, tak? Czy będę radził sobie tak samo dobrze, czy już troszeczkę, troszeczkę gorzej. Zobaczymy, ciężko powiedzieć. Mm, nie będę przewidywał przyszłości. Mm, jedna... Dobra. Teraz herbatka niech się robi. Dobra, sałata. Okej, za wcześnie troszeczkę wydałem, niepotrzebnie. Ale dobra, wyszło dobrze. Teraz tak, jedno z sałatą, drugie z tym sosem. I herbatka, dobra. To chodzi. Pyk, pyk. Pyk. Herbata. Samo to. Powiem tak, szczerze, nie tylko zielona herbata mi tak nie smakuje. Krewetki dla mnie są akurat spoko w miarę. Żeby być szczery. Mm, mi akurat smakują. Nie są, nie są, że nie są jakieś, wiecie, takie och, ach. Są dla mnie praktycznie bez smaku, ale akurat, <clears throat> akurat, ale akurat to dobrze. <clears throat> W miarę, tak? Akurat to dobrze. Akurat to dobrze. Wiecie, smakuje praktycznie kurczak dla mnie, tak szczerze, więc ciekawe. No, dla mnie to dobrze akurat. Nie miałbym problemów, żeby takie coś zjeść. Nie wiem, czy koniecznie sosem wasabi.
Eee, ale no. Dobra, piąty poziom ukończony. Hmm. No nie wiem, spróbujemy jeszcze może szybki jeden, oj, szybki poziom zrobić i, i zakończymy <clears throat> ten odcinek. Hmm. Chyba że nie będzie nic nowego. Nie będzie nic nowego. Hmm. Dobra, jak ciśniemy, pociśniemy, może szybko się uda. Pieniądze zdobędziemy i tyle. Potem zobaczymy się na wyższym poziomie. Jeżeli nagram jeszcze, tak? Bo wiecie, może się potem okazać, że będzie LOL jednak e, zbyt trudno i no, zrezygnuję po prostu, tak. Ale zobaczymy. Nie będę nic obiecywał. Także mówię tylko o pierwszych wrażeniach, tak, jak to wygląda. Dobra, pyk, pyk. Na razie mówię, na razie jest w miarę spoko. Tak szczerze. Co mnie zaskakuje. Dobra. Pełne zamówienie. Dobra, pyk, pyk. Mm, teraz to. Na szybko troszkę wydałem, no nic, trudno. Smażymy. Dobra. Teraz z tym. Jedna, druga frytka. Wasabi to. Pyk. To samo. Mm. Pyk, pyk. Dobra, to też zupkę. Boże, herpotkę z zupką. No bo wygląda to jak zupka i mi się myli. Dobra, poziom udało nam się przejść, także ja już wam podziękuję w tym momencie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Do zobaczenia już niedługo w najbliższych odcinkach z... Nie wiem, czy z tej restauracji, być może z innej. Zobaczymy. Także póki co wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Oj, nie, nie skończyłem nagrywania. Cześć, cześć.